Cześć, z tej strony Łukasz. Dziś pokażę Wam dmuchawę marki Makita. Dmuchawę, która również ma funkcję zbierania liści. Model DUB363 występuje w dwóch wersjach wyposażeniowych. Możemy kupić ją, tak jak tutaj widzimy, czyli z dwoma akumulatorami i szybką podwójną ładowarką. Lub występuje model, jeżeli ktoś już ma akumulatory i ładowarkę, może dokonać zakupu tych wszystkich elementów bez ładowarki i akumulatora. W wyposażeniu jednej wersji, jak i drugiej otrzymujemy jednostkę napędową oraz wszystkie tutaj, które znajdują się elementy, czyli worek do zbierania, kolanko przyłączeniowe, rury, które służą nam do zasysania liści, jak i również dwie, które służą do wydmuchiwania. Mamy również pasek, żeby lżej nam się pracowało, żeby całego ciężaru nie musielibyśmy trzymać w rękach. Na początek pokażę Tobie, w jaki sposób uzbroić to urządzenie, żeby służyło jako dmuchawa. W tym celu musimy wykorzystać jednostkę napędową, przy której musi na pewno być przykręcona osłona ze względu bezpieczeństwa. Tutaj się znajduje nożyk rozdrabniający liście. Mamy dwie rury. Rurę pierwszą, która musi być zamocowana na samym przy jednostce napędowej. Tak samo tym samym pokrętłem, takim samym pokrętłem jak przy wentylatorze przykręcamy sobie. I drugi element końcowy możemy sobie ustawić na różnych długościach. 3 stopnie mamy. Dodatkowo opcjonalnie możemy dokupić jeszcze dyszę płaską, żeby jeszcze większa siła była wydmuchu. Żeby uruchomić urządzenie, musimy włożyć dwa akumulatory i urządzenie mamy gotowe do pracy. W urządzeniu mamy dwie prędkości. Mamy przełącznik, gdzie możemy sobie przełączyć numer 1, numer 2. Na początek pokażę Wam, jak dmucha na mniejszej prędkości. Teraz zwiększę. Teraz pokażę, w jaki sposób uzbroić urządzenie, żebyśmy mogli wykorzystać je do zbierania liści. Musimy poluzować pokrywę od wentylatora. Mamy wentylator z nożem rozdrabniającym. Musimy zamontować tutaj te rury, które będą nam służyły do zbierania. Musimy szczepić obydwie rury. Mamy znaki strzałki na jednej rurze oraz na drugiej, żebyśmy dobrze zamocowali, bo później będzie odwrotnie. Jak wciśniemy to, to już może być problem z rozszczepieniem. Teraz w miejsce wentylatora mocujemy Przekręcamy i przykręcamy za pomocą pokrętła, które zamocowane jest przy tej tylnej rurze. Dobrze jeszcze dokręcić. Mamy kolejny element, kolanko, na którym będzie zamocowany worek. Musimy pamiętać o dobrym przykręceniu właściwym, bo jak zbyt słabo przykręcimy pokrętło, to urządzenie nam się nie uruchomi. Jest tam mikrowyłącznik, który nas zabezpiecza. Na kolanku mocujemy sobie worek. Ściągamy za pomocą ściągaczki. Worek jest wyposażony w zamek do opróżniania. I zaraz pokażę Wam, jak to urządzenie działa. Teraz uruchomię urządzenie na drugim biegu, żeby zbierać liście. Pokażę również, jak zbiera urządzenie z trawnika liście, które już od jakiegoś czasu leżą. Jak dmuchawa poradziła sobie z rozdrobnieniem zebranego materiału. O, no bardzo, bardzo rozdrobnione. Co przyczyni się na pewno do szybszego rozkładu.